Yo, witajcie, tutaj Creep Hunter, a to jest siódmy odcinek z gry Slender i gramy tym razem w szkole. Będziemy zbierać misiaczki, tak switaśnie będzie. No dobra. Yy, tak więc doszedłem do wniosku, iż Slender jest komornikiem, a my, o właśnie, yy, osiem teddy bearsów. Yy, Slender jest komornikiem i próbuje nas ten, i my jesteśmy winni mu jakąś kasiorkę i on nas goni. A, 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 no. Tak jak mówiłem. Tak więc yy, mam tu jakąś straszną w cholerę. Muzykę to dzwonek. What the fuck? Jezus! O matko, się przestraszę. O. Nie, dobra, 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 gramy dalej. Tak jakoś wydaje mi się, że jacyś nis niscy jesteśmy. Tak bez kitu. Ej, nóg nie mam. I to mnie zawsze rozwalało w grach, nie mam nóg. I postaram się wchodzić do takich różnych pomieszczeń, bo tak, żeby było coś. Co tu pisze? You can't hide. Lekko mi myszka mi się trzęsie, albo nie wiem, czy to. Mm-hmm. Dobra, dobra, gramy. Gramy, gramy, gramy. Teraz ja tutaj wejdę. Co to? A, mhm. Czyli tak są przyczepione te miśki. Ja myślałem, że to jest jakaś switaśnia. Tam taram taram. Sruturu tutu. Sruturu tutu. Sruturu tutu. Ciekawe, czy jaka to była lekcja. Szkoda, że tak niewyraźnie jest napisane. Ale co komornik... O właśnie, i jak widzicie, troszkę chory jestem. No ale dobra. Jestem ciekaw, co w ogóle komornik robi w szkole. No dobra, no może my jesteśmy dyrektorem akurat tutaj. Nie wiem, no. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Skręcamy w lewo czy w prawo? W lewo. Albo w prawo. O, jak sweet. Jakąś farbę ktoś tutaj wylał. No, myszka. Mam wrażenie, że to długi odcinek nie będzie. O, idę na dwór. Da się wyjść na dwór? Chyba da. No myślałem, że misiek. A ja idę. Idę, idę. Wolę się tutaj nie odwracać, bo z tego, co mi kolega mówił, to tu na dworze jak się odwrócimy, to jest Slender, więc się odwrócę, ale go nie ma. No. No, gdzie idziemy? Hmm. Pójdziemy tam. Tu nie mogę. No to idziemy tam. Ja nie mogę.
Hmm. Hmm. Ach, te piękne efekty dźwiękowe. Już nawet mnie pies przestraszył. Ruszył się. Jest obok mnie. Znaczy dokładnie to za mną. Mój piesek kochany. Jak się wydrę, to... To on zawsze ucieknie. Hehehe. Znaczy wydrę w sensie w grze Slendera, nie na niego, bo ja na niego nie krzyczę. Ewentualnie, rzadko, bardzo. Jeszcze nam się Slenduś nie pojawił. Szkoda. Idę tutaj w lewo skręcimy. No bez kitu, nie wiem, czy to jakieś wysokie te filary, czy co to jest w tej szkole. Ale, no nie wiem jak to nazwać filary, no ściany po prostu, albo drzwi takie duże. I ten. I czy my tacy mali, no bo to aż dziwne, no zobaczcie, jestem takim kurduplem, sięgam do trzeciej szafki. Głową. Tam wejdę. O, tam, tam, tam. Ham, tam, tam. Ham, tam, tam. Misiek! Idziemy po miśka. A ja już wiem, dlaczego tacy niscy jesteśmy. Bo żeby się nie nadziać na te, te noże, na których są te miśki. Bo to ten, to nas, tak wiecie. My skurczeni jesteśmy. Po prostu rośniemy w dół. Nie, tu nie chcę wchodzić. Do niektórych pomieszczeń wejdę, do niektórych nie. O Jezu. Tam misiek jest? Może być. Cześć. No ja nie mogę. Czemu Slender się nie pojawia? Hmm, oj. I tak od razu mówię taki wstęp, tak... Mm, nie wiem, coś powiem, no jakby to powiedzieć. Hmm. Robię taki fajny projekt, w niedzielę się pokażę. Z pomników, nie będą to Pokemony, ale będzie naprawdę duży i będzie troszkę inny film, bo tam po prostu będzie przyspieszone wszystko, nie będę nic mówił, tam się przywitam, powiem co będę, znaczy nie powiem co będę robił. Yy, powiem po prostu, że to jest taki inny odcinek i, i zobaczycie co to będzie. Naprawdę wydaje mi się, że wyjdzie fajnie. Trzeci misiek! Three pieces collected. I teraz, no teoretycznie to już tylko biec powinniśmy. Idę tam jeszcze. Mam słuchawki na szyi, tam, tam, tam i właśnie sobie przyłożyłem do ucha, aż mi się... Fu, Jezus. Wróciłem do szkoły, rzuciłem plecak, zacząłem nagrywać. Tak tylko ten, żeby, żeby, żeby... No, żeby zdążyć na sykysy do szkoły. Mhm. Ale się boję.
Idę tam. Idę tam. A jestem ciekawy, gdzie oni tutaj W F mieli. Jestem ciekawy, czy gdzieś tutaj jest jakaś sala gimnastyczna. Albo hala może, nie wiem. No, chyba że to gimbaza to. Ten. Odbiegniłem, bo mam wrażenie, że nie za nami. No nie, nie jest. A coś mi tutaj jakieś, znaczy nie świeży, tylko tak wiecie, tak dziwnie, o. Mm, tak. Tutaj byłby slender. Teddy bear? Jest tutaj teddy bear? Nie. Myśl, myślałem. Idę tam. Jak mnie denerwują te dźwięki. Ja chciałem do, ja chciałem do mamy. Nie wiem, tutaj jakoś się rzadziej... Jest! Czwarty! Super, połowa! Zarąbiście, zarąbiście, naprawdę. Oh fuck, man! What the fuck? Take this money and fuck off! No co za... No nie będę przeklinał na wizji. Kurna, co za gnój! Ja pierdzielę, do, już dałbyś tego miśka zebrać! Żeby połowa była! Pieprzony komornik! Dobra, Jezu. Kończymy. Krótki odcinek troszkę, jak zwykle, no w końcu Slender. No dobra. Pojawił się raz, raz zginęliśmy. Znaczy raz nam się pojawił, no i skończyliśmy. No dobra. Żegnam się z wami. Yy, oglądaj, yy, oglądajcie, subskrybujcie, polecajcie znajomym. Pa, pa.